Voy a salir de tu espejo. Tu voz que a lo lejos me encontró, palabras que envuelven mi corazón.
<laughs> Sok z pomarańczy dla największej ślicznotki w rollerze.
Oj, dziękuję, kochanie.
Smacznego.
Ale o nic nie prosiłam, wiesz?
Wiem, że o nic nie prosiłaś, ale ja sam chciałem. Zresztą sama zaraz zaczęłabyś coś wymyślać, że chcesz pomarańcze z cytryną albo marakuję z plasterkiem ogórka z Cancun.
Tak, dziesięć razy zmieniłabym zdanie, jak ty mnie znasz.
Dużo pracy?
Oj, tak, tak, mnóstwo. Muszę zamknąć miesiąc, podliczyć wszystkie wydatki i muszę dać to wszystko Widi. Chciałabym, żeby pomogła mi w tym Anna, bo dla mnie to wszystko jest czarna magia.
Hej, na pewno wszystko będzie okej. Bardzo chciałbym tutaj zostać i pomóc ci to jakoś poogarniać, no ale sama wiesz, że muszę obsłużyć gości.
Mm?
Tak, a jeśli tego nie zrobię, to moja kierowniczka może się na mnie zezłościć, wiesz?
Mm, wątpię, żeby tak się stało.
Tak?
Ona raczej nie potrafi się na ciebie złościć.
Naprawdę?
Tak. <laughs> Dobra, zrobię sobie małą przerwę, bo mózg mi się zagotuje.
Okej, napij się soku.
Z chęcią. Dziękuję.
Czekaj, jedna sprawa.
Jaka?
Jak zobaczysz kierowniczkę, powiedz jej, że...
Co?
że jest cudowna.
Ale teraz musimy zacząć na maksa trenować. Sporo nam brakuje.
Tak.
Mm?
Tak, trzeba ćwiczyć, ale jestem pewna, że ze wszystkim sobie poradzimy.
Jesteśmy ci naprawdę wdzięczni, bo bez ciebie nigdy w życiu byśmy tego nie osiągnęli.
Nie, za co ty mi dziękujesz? Coś ty, jesteście genialni. Nieraz to pokazaliście.
Świat stoi przed nami otworem.
Tak, masz rację, więc to jest chwila, żeby cieszyć się wrotkami i zajść jak najdalej. Panie i panowie, to nasze pięć minut!
Tak!
Dalej, żaden
Nasze pięć minut!
Benicio, popatrz. Normalnie nie wierzę, akurat tego nam trzeba. A i tak mi przykro, że wszystkie dokumenty nagle znikną z rollera. <laughs> Ambar pożałuje tego wszystkiego, co nam zrobiła. Co jest z tobą? Aj, Benicio, błagam, tylko nie mów, że nagle pożałowałeś. Przecież to był twój pomysł.
Ani trochę, Emilia, wszystko gra, a pomysł jest ekstra.
No jasne. Dobra, co z tym robimy?
Lepiej ją schowam.
Spoko, tylko dobrze jej pilnuj.
Teraz zadzwonimy do Widi.
I papa, kierowniczko rollera.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Można wiedzieć, co robicie tu tak wcześnie?
A czemu chcesz wiedzieć? Nie wolno nam przychodzić? Jesteś właścicielem czy coś?
To nie jest odpowiedź na pytanie.
A, jasne. Pani dyrektor, której musimy się spowiadać, tak?
Dyrektorka nie, kierowniczka.
Pewnie byś chciała.
Nie będziemy odpowiadać na pytania. Mamy prawo być w tym miejscu, kiedy tylko chcemy.
Zostaw moją dziewczynę w spokoju.
O, przyjechał rycerz na białym koniu.
Ale dosyć, koniec, to nie ma sensu. Z nimi nie da się rozmawiać, bo oni zwyczajnie uwielbiają krzywdzić innych. Trochę mi ich żal.
Słucham? Żal ci nas?
Tak. Może kiedyś to zrozumiecie.
Co takiego?
Że jeśli ktoś nieustannie próbuje zrobić krzywdę komuś, to krzywdzi raczej samego siebie. Wcale was nie osądzam, bo wcześniej byłam dokładnie taka jak wy, ale już nie. Nie śmiej się, Benicio. Ty w szczególności. Bo z całego serca życzę wam, żebyście też się zmienili.
Dzięki.
Trudno. Chyba nie ma na to szans.
A wiesz co, Ambar? Mam zerową ochotę słuchania twoich nudnych kazań.
Choć wiesz, że mam rację, Emilia.
Idziemy.
Dwie rzeczy. Oni znowu coś kombinują.
To widać na odległość.
A druga i najważniejsza, że cię uwielbiam. <laughs>